Drodzy rodzice, wizyta adaptacyjna służy zapoznaniu dziecka z gabinetem stomatologicznym w komfortowych warunkach. Jest ona niezmiernie ważna, ponieważ rzutuje na całe późniejsze nastawienie dziecka do leczenia. Warto taką wizytę wykonać, zanim zaczną się kłopoty z zębami. Dzięki autorskiemu programowi Drużyna Z Z, czyli Drużyna Zdrowego Zęba, dziecko poznaje gabinet i sprzęt stomatologiczny w formie zabawy. I tu mamy dmuchawca, bo dmucha, jak nad morzem, tak? Na każde dziecko czeka sterylny, specjalnie zapakowany zestaw narzędzi. Podczas wizyty adaptacyjnej wykonuję przegląd stomatologiczny. Omawiam i pokazuję, jak prawidłowo dbać o swoje zęby. Wybarwiam płytkę bakteryjną po to, aby pokazać, gdzie należy zwrócić szczególną uwagę na mycie zębów. Następnie oczyszczam wszystkie zęby i nakładam lakier ochronny jako profilaktykę przeciwpróchnicową. Serdecznie zapraszam wszystkie dzieci, które swoją pierwszą wizytę w gabinecie stomatologicznym mają jeszcze przed sobą, oraz dzieci, które z jakiegoś powodu zraziły się do odwiedzin gabinetu stomatologicznego. Ja i moja drużyna Z Z czekamy na Was w Centrum Medycznym Mediconcept.